Cześć! W tym filmiku pokażę Ci, jak znaleźć fundusz, który kupiłeś, jeżeli nie jesteś pewien typu funduszu, który rzeczywiście nabyłeś i chciałbyś go wprowadzić do portfela. Przypuśćmy, że chciałbyś dodać do portfela fundusz o nazwie Franklin Global Fundamental Strategies. Jeżeli będziesz chciał go kupić, go wybierzesz z listy, to zobaczysz, że na liście znajduje się bardzo dużo funduszy o tej nazwie, o różnych typach, z różną walutą. I teraz nie jesteś pewien, który rzeczywiście fundusz nabyłeś. Możesz łatwo sprawdzić, jaki to jest fundusz, korzystając z narzędzia Znajdź fundusz, który znajduje się w menu narzędzia Znajdź fundusz. W tym narzędziu musisz wybrać T F I, czyli w naszym przypadku Franklin, podać datę zakupu, przypuśćmy, że to był trzydziestego września dwa tysiące dziewiętnastego roku, oraz cenę, po której ten fundusz kupiłeś. Klikasz przycisk Szukaj. Na liście pojawi Ci się, pojawią Ci się fundusze, które spełniają te kryteria, czyli w danym dniu miały daną cenę. Szuka się tylko jeden fundusz, więc to jest ten fundusz, który rzeczywiście kupiłeś. Jest to fundusz typu A, wyceniany w dolarach. Teraz wystarczy, że kupisz, naciśniesz ikonkę K i go dodasz do portfela, podasz z jakiego konta, chcesz gotówkę, no to wybierzesz walutę, podasz cenę. Przypuśćmy, kupimy jedną jednostkę, żeby nam nie brakło gotówki na koncie. Musisz też podać kurs przeliczeniowy, ponieważ w tym przypadku mm, kupujemy walor za dolary, ale konto jest gotówkowe w P L N-ach. Powiedzmy, że kurs przeliczeniowy był trzy dziewięć. I już mamy ten walor w portfelu. Tak więc pokazałem Ci, jak łatwo możesz znaleźć rzeczywistą nazwę funduszu w MyFund, tego funduszu, który kupiłeś i który masz na swoim rachunku w domu maklerskim na przykład. To wszystko w tym filmiku. Dziękuję, pozdrawiam, Damian.